Witam wszystkich serdecznie i dzisiaj to drugi odcinek naszych określeń czasu po chińsku. I zauważyłem, że mało osób ogląda do końca, czyli moje filmiki, więc już planuję, że muszę robić krótsze filmiki niż wcześniej. Dobra, więc dzisiaj podaję Wam taką podstawową strukturę. Właśnie na pytanie od kiedy, jak długo nie, tak? Zazwyczaj przeczenie. Czyli po chińsku 你多久没 i czasownik 了 albo 你多长时间没 bla bla 了, tak? I zazwyczaj dodajemy też znak 有 przed 多久多长时间, czyli 你有多久没 bla bla 了，或者 albo 你有多长时间没 bla bla 了. Tak, więc zobaczymy. Mamy taki szyk zdania. Najpierw kto, czyli 谁, a potem 已经, tak, ale w nawiasie. Można dodać albo nie. 谁已经, potem czas, tak? A właśnie akcent tutaj, czyli 多长时间。谁已经多长时间 i potem przeczenie 没, 没有, 没 albo 没有. I mamy 做什么，做什么, czyli czasownik plus kogo, co, albo możemy jeszcze dodać przed czasownikiem okolicznik, na przykład gdzie, tak? I dokąd, a jeszcze przed z kim. Więc mamy 跟谁 albo 陪谁, 跟谁 albo 陪谁. I później wyjaśnię, co to znaczy 陪, tak? Jaka jest różnica pomiędzy 跟 i 陪. Aha. A potem 在哪儿 albo 去哪儿. A potem czasownik 做什么 i na końcu 了, tak? Dobra, zobaczymy. Mamy trzy przykłady. Najpierw 我已经3个星期没有运动了。我已经3个星期没有运动了。I to chyba, prawda. Nie ćwiczyłem od 3 tygodni. 我已经3个星期没有运动了。谁 tak? Kto? 我。已经 albo bez 已经。我3个星期没有运动了。Tak? A potem czas, czyli akcent. 我已经3个星期没有运动了。Tak? 3个星期，3个星期 akcent tutaj. Aha. A potem 没 albo 没有 to samo. I 运动, tak? Czasownik, 运动, 运动 i czasownik i rzeczownik, czyli sport albo uprawiać sport. Więc 运动，运动.
了，tak, 了 na końcu. Dobra, i mamy jeszcze drugi przykład. 我已经快一年没跟女朋友见面了。我已经快一年没跟女朋友见面了。我已经快一年没有跟女朋友见面了，tak? Zobaczymy. 我已经, tak, i często dodajemy przed czasem 快，快, czyli prawie, tak? Prawie, od prawie roku. 快. Albo po chińsku też mówimy 将近，将近，将 to znaczka czasu przyszłego, tak? 将, 将, aha. I 近 blisko, bliski, więc 将近 to jest prawie, to znaczy prawie. Tak samo jak 快. Mhm. 我将近一年没跟女朋友见面了，albo我快一年没跟女朋友见面了，to samo. I jeszcze czas, tak? 一年 akcent 没跟 z kim 跟女朋友，跟女朋友见面了，tak? 跟女朋友见面了。I po polsku mówimy widziałem swoje dziewczyny, albo po chińsku też możemy tak powiedzieć, czyli 我已经快一年没见女朋友了，没见女朋友了，to po prostu bardziej dosłownie, czyli widziałem, widzieć, 没见，见 kogo, 见女朋友了, tak? Albo w ten sposób, czyli z kim się spotkać, tak? Więc 跟女朋友见面，跟女朋友见面了 na końcu. I jeszcze mamy trzeci przykład. 我已经有半年没陪孩子去电影院看电影了。Tak? 我已经有半年没陪孩子去电影院看电影了。Mhm. Czyli mamy od pół roku nie byłem z dziećmi w kinie, ale no właśnie polska wersja jest znacznie krótsza. Ale zobaczymy. Mamy 陪, tutaj znak 陪, 陪, czasownik. Dosłownie to znaczy towarzyszyć, towarzyszyć, ale nie do końca. Bo 陪 to znaczy specjalnie znajdziesz jakiś czas, żeby spędzić z kimś. Tak, więc to znaczy 陪. Na przykład w weekendy nie pracujesz, tylko spędzisz z rodziną albo z dziećmi czas, to znaczy 陪, 陪. Mhm. Więc 跟 i 陪 to różne, tak? Zobaczymy. 我已经, tak? I często w zdaniu też dodajemy 有, 有, czyli przed czasem. Tak jak w pytaniu, czyli 你有多久，你有多长时间没 bla bla bla. Tak, więc mamy tutaj 我已经有半年czas没陪孩子去电影院看电影了。
我已经有半年没陪孩子去电影院看电影了，więc po polsku też pewnie można tak powiedzieć, czyli nie znalazłem czasu, żeby pójść z dziećmi do kina. Właśnie w tym sensie, więc to już dłuższe zdanie. Tak, ale w tym sensie, że używamy tego słowa陪,陪. Dobra, to już tyle na dzisiaj i możecie napisać komentarze, jeśli tylko chcecie. I po chińsku, i po polsku. Możecie zbudować jakieś zdania, ale używając tej struktury i później mogę wam poprawić. Dobra, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.